Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Mohito. Dzisiaj przygotowałam dla Was sporo dzianiny, w tym właśnie dużo wełny, alpaki w składzie. Wydaje mi się, że znajdziemy sporo fajnych rzeczy. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowego filmu, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę dzisiaj od dwóch przepięknych elementów dzianinowych, które są jednocześnie zmorą dla wszystkich osób ze skórą wrażliwą. Przynajmniej mnie alpaka po prostu niesamowicie gryzie, dlatego też ten zestaw nie jest dla mnie, ale jak tylko zobaczyłam na stronie, no to kurczę, zakochałam się. Przepiękny wzór tutaj mamy na tym kardiganie. Kardigan kosztuje 190 zł, w składzie znajdziemy 31% alpaki, 31% wełny, oprócz tego mamy poliester oraz elastan w składzie. No tutaj na sobie mam rozmiar M. No i leży super. Jest to kardigan taki dosyć luźny, widać to nawet w przypadku mniejszego rozmiaru, ale ma standardowy krój, bym powiedziała. Nie jest oversize'owy, nie jest zbyt szeroki, bardzo ładnie się układa. Sama podwijałabym go raczej z przodu, czy odpinała tutaj guziki, no ale wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Ten wzór robi robotę, w szczególności, że tutaj też jest przepięknie zakończony zarówno na rękawach, jak i także w tułowiu. No jest zadbany tak naprawdę każdy detal, więc warto zwrócić uwagę, jeśli Wam alpaka w składzie nie przeszkadza, nie gryzie Was. Tutaj na dole spódnica trapezowa, która kosztuje 150 zł, ma dokładnie ten sam skład. Tutaj na sobie mam rozmiar L, no i leży, bym powiedziała, bardzo dobrze. Ja akurat mam problem z tego typu spódnicami, że one na mnie nie są aż tak trapezowe, tak rozkloszowane, jak być powinny. No i właśnie, jest to trapezowa spódnica. Dlatego też ona tą objętość ma bardziej tutaj w bok. Dlatego też jak stoję bokiem, no to podkreśla brzuch, ponieważ tutaj tej objętości nie ma. Tutaj jest raczej bardziej taka płaska bokiem, a rozszerza się w tę stronę. Ma przepiękny kolor, plus za to, że długość jest dłuższa niż standardowe mini, czyli dalej to jest mini, dalej przepięknie wygląda, ale właśnie mimo założenia w najwęższym miejscu w talii, to jak widzicie nie jest taka krótka i mam sporo centymetrów tutaj pod pośladkami, a oczywiście zawsze możemy ją niżej troszeczkę opuścić w momencie, gdy chcecie mieć jeszcze ją dłuższą. Ja tak naprawdę mam chyba z 6 cm nad pępkiem w tym momencie założoną. No, bardzo mi się to podoba, zarówno pojedyncze elementy, jak i także tutaj w tym zestawie. Tutaj też przepiękny sweter z mieszanki wełny, który kosztuje 230 zł. W składzie w połowie poliester, ale także jest tutaj wełna 36% i 15% moheru. Tutaj niestety powtórka z rozrywki, ale moher też jest na mojej takiej <laughs> liście zakazanej, gryzącej. Jeśli chodzi o rozmiar, zamówiłam tutaj rozmiar M. Mamy tutaj sweter w pudrowo-różowym kolorze z półgolfem, z bardzo ładnym wzorem tutaj. Mamy taki trochę vintage vibe, mam wrażenie. Luźniejszy krój mimo rozmiaru M Jak widzicie, jest on dosyć luźny, ale też nie jest oversize'owy, jest zgrabny, jest długi. Ja sobie podwinęłam z przodu, ale jak możecie zobaczyć, ma taką standardową długość. Wzór także jest tutaj z tyłu. Nie wiem, co więcej powiedzieć, po prostu podoba mi się dla osób, które nie mają wrażliwej skóry, sprawdźcie. Jeśli chodzi o spódniczkę, to słuchajcie, niestety nie mogę jej podlinkować, nie wiem, czemu nie chce mi się ona otworzyć, jak wyszukuję po numerze, jak klikam, wiecie, w zamówieniu, więc tylko mogę Wam powiedzieć, że kosztuje ona 150 zł. Jest ona z imitacji skóry, zamówiłam tutaj rozmiar XL. No i powiem szczerze, jest naprawdę mała jak na ten rozmiar. Jest dopasowana w górnej części, następnie jest plisowana, ładnie wygląda tutaj na przestrzeni brzucha, no ale na moich krągłościach mam wrażenie, że to jest too much. Stanę tutaj, żebyście dokładnie widzieli. Mam wrażenie, że bardzo mocno tutaj podkreśla krągłości i jakby je uwydatnia. Nie do końca mi się to podoba, mimo tego, że nie jest spódnicą mini. I zazwyczaj te spódnice mini tak dodawała mi tutaj objętości za dużo, że tak, wiecie, wystawał ten materiał na zewnątrz. Tutaj niby idzie później na wprost, ale mam wrażenie, że po prostu mnie w tym miejscu poszerza, więc ten zestaw też nie jest dla mnie, więc szukamy dalej. Tutaj słuchajcie, kolejny wełniany hit, który Mohito nam przygotowało w tym sezonie. Sweter, który kosztuje 300 zł. Występuje w dwóch kolorach, czyli zarówno w tym takim ciepłym, trochę nawet masełkowo-żółtym odcieniu beżu, jakby tak powiedziałabym pomiędzy beżem, a właśnie takim kolorem, który był na topie. Tutaj możecie zobaczyć prawdziwe masełko, a to jest taka nieco bardziej beżowa wersja, ale dalej po prostu przepiękna i przykuwająca uwagę i taka niecodzienna, mało spotykana, ale także w szarym kolorze jest on dostępny, jest w 100% z wełny, na sobie mam rozmiar L, ale właśnie chciałam tak nieco luźniejszy, chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł, w sensie, że wydaje mi się, że i M-ka, i L-ka będą tutaj dobrze wyglądały. On jest bardzo cieniutki, taki lejący, no idealny bym powiedziała dla mnie, ponieważ mi zazwyczaj w wełnie jest bardzo, bardzo ciepło, w szczególności w takiej albo zbitej bardziej, albo <laughs> grubej po prostu. Tutaj ze względu na to, że mamy cienki materiał i jeszcze właśnie luźny krój, no to będzie taki akurat moim zdaniem, ale wydaje mi się, że sprawdzę sobie rozmiar M. Mamy tutaj taki ściągacz, który trochę nachodzi na szyję, trochę jak w przypadku stójek, ale jak widzicie tutaj nie wystaje za bardzo, ale po prostu tutaj dotyka, ale nie przeszkadza mi w żaden sposób. Jest ładnie podkreślone ramię, przeszycie na skos, szeroki jest tutaj w tułowiu, ale rękawy są takie, jak widzicie, proste. Podoba mi się to, że nie są zakończone zwężeniem, tylko właśnie takie luźne. Długość mniej więcej do połowy pośladków. No ja jestem zakochana i tak jak pokazałam Wam kardigany, jakieś pojedyncze elementy z wełny z mohito, to też jest kolejny element, który nie gryzie.
Jeśli chodzi o dół, to mam tutaj spodnie z imitacji skóry, które kosztują 140 zł. Są one w czekoladowym kolorze, na sobie mam rozmiar 42. No i powiem szczerze, że podobają mi się. Ja naprawdę mam ogromne trudności, jeśli chodzi o znalezienie odpowiednich spodni, leginsów właśnie z imitacji skóry, ze względu na to, że jednak przez to, że ja mam takie bardziej rozbudowane uda, no to zazwyczaj tu jest po prostu za ciasno, a mam wrażenie, że ten model jest po prostu idealny. Idealny i tutaj nogawki są, jak widzicie, straight. Są odrobinę przykrótkie, ale na tyle jest wąska nogawka, że jakoś mi się mocno nie gryzie. Tym bardziej, że jak założymy jakieś botki, jak założymy jakiś sneakers do tego, no to będzie to dobrze wyglądać. Ja w tym momencie jestem w balerinach, więc tutaj widać wtedy bardziej, że są nie do ziemi, ale właśnie w innych butach będzie zupełnie to inaczej wyglądało. Są z wysokim stanem, a to się za często nie zdarza, jeśli chodzi o markę Mohito. Tutaj dopasowane w brzuchu, ale jakoś bardzo tego brzucha nie podkreślają. W sensie wiadomo, że widać, że jest wystający, ale po prostu tutaj w pachwinach ładnie się układa. Troszeczkę tylko się załamuje materiał, ale w bardzo małym stopniu jak na ten rodzaj spodni. Czyli z tyłu, jak widzicie, jest idealne dopasowanie, nie zbiera mi się tutaj materiał za pośladkami, no i pośladki też są przepięknie podkreślone. Bardzo mi się podobają. Kolor też fajnie by było, jakby była jakaś jaśniejsza wersja brązu, nie tylko taka czekoladowa, ale to jest zdecydowanie jeden z tych modeli, które warto sprawdzić. Jeśli chodzi o środek, to jest on taki milusi, puszysty. Ten outfit wyglądałby dobrze, gdyby nie to, że ja mam teraz za bardzo taki grzeczny imidż ze względu na grzywkę i jakby ten kolor czarny to jest trochę too much, jakby to było w brązie, jeszcze miałoby ręce i nogi, ale na modelce kamizelka z połączeniem z shortami, które są do kompletu, wyglądała rewelacyjnie. Więc to tak naprawdę zależy od tego, jaki macie kolor włosów, jaki macie charakter. Wiecie, to jest jednak taka stylówka bardziej rockowa, może niekoniecznie z tym golfem, bardziej może z bluzką z długim rękawem, z klasycznym dekoltem, ale tak czy inaczej jakby te dwie rzeczy raczej nie dla mnie. Kamizelka kosztuje 120 zł, zamówiłam rozmiar 42, zazwyczaj zamawiam 40, jeśli chodzi o markę Mohito, jeśli chodzi o kamizelki, ale tutaj dla pewności, ponieważ zazwyczaj jednak ekoskóra jest taka sztywniejsza, jakby nie ma tego <laughs> marginesu błędu i uważam, że to był dobry wybór. Nie jest to ten rodzaj kamizelki, który lubię najbardziej, ponieważ jest taka bardzo prosta, prawie nie podkreśla talii, jest mocno zabudowana. Ogólnie czuję się masywno tutaj na przestrzeni biustu, może ze względu na to, że ten dekolt jest dosyć płytki i tutaj jakoś mnie poszerza, nie wiem. Do kompletu do tej kamizelki ogólnie są takie klasyczne shorty z imitacji skóry, ale niestety nie było mojego rozmiaru w dalszym ciągu, nie ma, ale podlinkuję Wam dodatkowo na dole. Dlatego też zamówiłam takie shorty z imitacją spódniczki. Niestety za dobrze Wam nie zademonstruję, ponieważ mam uszkodzony zamek.
I nie jestem w stanie ruszyć nim do góry. Szorty są tutaj po całości, a jest tylko taka klapa, rozmiar jaki mam na sobie to 42. Tutaj cena to 100 zł i występuje zarówno w tej czarnej wersji, jak i także w takiej karmelowo-brązowej. Obie wersje w sumie są bardzo fajne. Tutaj ta skóra jest inna niż w przypadku kamizelki. Jest taka sztywniejsza, mniej gładka, taka bardziej sztuczna, a ta góra jest taka, że czuć, jakby była skórą skórą. Pod spodem cieniutki golfik, który wykonany jest głównie z wiskozy, ponieważ aż w 70% i kosztuje 80 zł. Do wyboru jest wiele kolorów. Ja sama zamówiłam tę wersję kremową, ale także czarną, czyli w sumie takie największe basiki. No i tutaj na sobie mam rozmiar M. To był bardzo dobry wybór, ponieważ jak widzicie, ten golfik jest taki bardzo dopasowany, praktycznie się nie marszczy. Wiecie, jak się jeszcze odpowiednio wsadzi w dół, który będzie zapięty, <laughs> to też inaczej to będzie wyglądało, ale właśnie o takie dopasowanie mi chodziło. Jedyne co, to ten ściągacz mógłby być nieco większy, taki luźniejszy, ze względu na to, że tutaj ta dzianina jest taka cieniutka, przyjemna, a ściągacz jest po prostu taki dosyć gruby w porównaniu, więc po prostu też delikatnie to by troszeczkę wyglądało, ale tak czy inaczej uważam, że jest to rzecz godna uwagi. Ja się zastanawiam, czy zostawić sobie właśnie ten golfik tutaj, czy spróbować znaleźć jakąś fajną wełnianą wersję, czy to z wełny merino, czy klasyczną, ale też merino potrafi mnie gryźć, więc zobaczę, ale to jest fajna opcja właśnie z wiskozy. Kolejny sweter z połączenia wełny z moherem kosztuje 260 zł. W składzie znajdziemy 32% wełny, 32% moheru, 3% elastanu, oprócz tego poliester. Tutaj na sobie mam rozmiar L, ma przepiękny kolor, taki bardzo jasny, kremowy, ale taki wpadający w różowe tony troszeczkę. Bardzo mi się podoba, jest obszerny, ale zdecydowanie ma w sobie urok, chociaż M-ka też wydaje mi się, że dobrze by tutaj leżała. Jest oversize'owy, szeroki, z opuszczonym ramieniem, ma bardzo luźne rękawy, długość też jest taka, wiecie, za pośladki, więc śmiało do jakichś dopasowanych spodni, do leginsów też będzie idealnie pasować. Tutaj też informacja dla osób z wrażliwą skórą, ten sweter gryzie. Występuje tylko w tym kolorze. Jeśli chodzi o spódnicę na dole, kosztuje ona 140 zł. W składzie znajdziemy 32% wiskozy, też odrobinę elastanu, oprócz tego poliester. Tutaj na sobie mam rozmiar 40 i jest podobnie dopasowana co właśnie ta z ekoskóry, którą Wam wcześniej pokazywałam, więc faktycznie tam jest zaniżona rozmiarówka. Tutaj też jest dopasowana w górnej części, właśnie w talii, a później się rozchodzi. Ładnie wygląda, zdecydowanie. Nie jestem przekonana do tej długości tak naprawdę. Jak lubię spódnicę do połowy łydki, tak jednak bardziej w tych satynowych propozycjach, nie aż takich rozkloszowanych. I nie wiem, może się przekonam, może nie, <laughs> zobaczymy, ale jakby sam w sobie materiał jest super, jakby była taka, wiecie, do Połowy uda to w ogóle byłaby idealna. Tutaj jest paseczek dołączony, mógłby być w sumie bardziej brązowy niż czarny. I ta spódnica też występuje w wersji szarej, gładkiej. Raczej nie połączyłabym tych dwóch rzeczy razem, ale w tym zestawieniu Wam je pokażę. Na górze kardigan z wełną z alpaki, który kosztuje 180 zł. Występuje w wersji burgundowej, ale także szarej. Na sobie mam tutaj rozmiar L, w składzie znajdziemy 31% alpaki, 31% wełna. Tak naprawdę te składy się powtarzają w przypadku różnych właśnie, jak widzieliście, dzianinowych elementów. Mamy tutaj standardowy krój, taki bardzo prosty kardigan zapinany pod szyję. Tego typu kardigany lubię zapinać tylko na ostatni guzik i żeby się one właśnie tak rozchodziły z jakimś fajnym topem pod spodem, ale to tak czy inaczej nie gra jakoś super ze sobą, więc już nie kombinowałam. Ogólnie bardzo ładny, ładny kolor, ale niestety gryzie, jak w przypadku pozostałych <laughs> elementów z tej dzianiny. Na dole spódniczka, która jest dwuwarstwowa. Mamy część podszewki i część, jak widzicie, koronki. I przyzwyczaiłam się, że tego typu spódniczki mają tę podszewkę raczej do kolana niż, wiecie, tak długą i tylko część tak wystaje poza, no ale ogólnie wygląda bardzo ładnie. Tę podszewkę tak naprawdę zawsze możemy skrócić, jeśli wolimy taką podszewkę mieć odciętą wcześniej po prostu. Wydaje mi się, że więcej miałaby uroku niż właśnie w ten sposób. Kosztuje 160 zł, na sobie mam rozmiar 40, leży perfekt. Ma tutaj gumkę i ona dosyć dobrze się rozciąga. Możemy założyć właśnie w najwyższym miejscu w talii. Tutaj w podszewce, jak widzicie, jest rozcięcie na nogę z boku. No ładnie się układa, nie ma tutaj <laughs> za dużo o czym mówić. Plusem jest to, że ta podszewka jest zgrabna, ale wystarczająco szeroka, nie ogranicza w żaden sposób ruchów, ale nie jest tak samo szeroka jak tutaj górna wierzchnia warstwa, dlatego też po prostu tutaj ładnie ten materiał właśnie się załamuje, są zakładki, zestawienie, w którym mnie jeszcze nie <laughs> widzieliście do tej pory i na pewno długo nie zobaczycie. Zamówiłam, słuchajcie, skinny jeans, a to dlatego, że widziałam jakiś filmik, że skinny jeans mają wrócić. Ja faktycznie lubię ten model spodni, ale tylko i wyłącznie w takim zestawieniu z kozakami, z jakąś fajną, obszerną górą. Ale wszystkie obszerne <laughs> swetry już Wam pokazałam wcześniej i został mi tylko ten dopasowany. Więc dlatego mówię, że w takim zestawieniu mnie nie zobaczycie, gdzie jest i dopasowana góra, i dopasowany dół. Na górze golf z wełny merino, który kosztuje 200 zł. Mamy tutaj trzy dostępne kolory. Jedna taka typowo klasyczna beżowa, ale też fioletowa oraz fuksjowa. No więc takie dosyć niestandardowe kolory pozostałe. Tutaj na sobie mam rozmiar M, no ale zamówiłam z myślą o tym, że właśnie chciałam taki golf bardzo dopasowany, żeby pasował pod jakieś inne rzeczy, jakieś kamizelki, marynarki, I właśnie, żeby ta góra była dopasowana, gdzie zazwyczaj chodzę w wide legach. I co mogę Wam o tym powiedzieć? Troszeczkę mnie gryzie, naprawdę minimalnie w porównaniu właśnie do alpaki, do moheru, no ale czuję to. Czuję na tyle, że nie chciałabym tego <laughs> nosić po prostu tak na co dzień. Tutaj w szczególności właśnie na przestrzeni szyi jest to odczuwalne. Sam materiał jest w porządku, jest cieniutki, nie byłoby na pewno w nim zbyt gorąco w porównaniu do innych wełnianych rzeczy, które mam w szafie, no ale z wełny merino jeszcze do tej pory nic nie miałam. Wygląda ładnie, zgrabnie, zdecydowanie warto zwrócić uwagę. Wydaje mi się, że większość osób w ogóle nie poczuje tutaj żadnego gryzienia w przypadku tego modelu. Jeśli chodzi o spodnie, no to one kosztują 110 zł. Są to spodnie ze średnim stanem, skinny jeans właśnie, które są dostępne w czarnej wersji i w trzech odcieniach jeansu. Składowo wypadają dosyć słabo, ponieważ aż 28% jest tutaj poliestru i tak naprawdę rzadko się taki skład spotyka. Zazwyczaj mamy 100% bawełny, bawełnę z jakąś tam domieszką czasami. W przypadku z tych składów z lyocellem jest trochę więcej poliestru, ale aż takiej ilości w połączeniu z bawełną dawno nie widziałam. Jest tutaj elastan, faktycznie są elastyczne, ale wydaje mi się, że skinny jeans zazwyczaj mają elastan w składzie. Ten model spodni osobiście mi się nie wydaje atrakcyjny. O ile w sumie dosyć dobrze wygląda na mojej figurze, prawie się nie marszczy tutaj, mimo tego, że jest dopasowany, trochę będzie tam brzuch podkreślać, to nie wygląda źle. Tylko po prostu ten stan, który do mojej figury po prostu nie pasuje. To by było, kochani, już wszystko na dziś. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam się spodobało w tym filmie. Cieszy mnie to, że coraz więcej jest takich fajnych składów. Nie kojarzę, żeby w zeszłym roku było aż tyle wełny właśnie w Mohito i tyle takich właśnie basiców. Pamiętam, że w zeszłym roku było dużo logotypu Mohito, co nie podchodziło mi właśnie do gustu, ale w tym roku ta kolekcja zdecydowanie lepiej się sprawdza. No i te w 100% wełniane rzeczy faktycznie mi rewelacyjnie pasują, także tutaj dla mnie najlepszym elementem był właśnie w 100% wełniany sweter. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!